Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Mówią, że seta i galareta. <laughs> Dzisiaj setny odcinek naszego materiału, więc udało mi się w końcu zaprosić Pawła.
No to tak dużo powiedziane, że nasz setny, bo 99 to nagrałaś ty. Jeżeli się nie mylę, ale chyba pamięć mnie nie zawodzi.
Kochani, z okazji dzisiaj setnego odcinka naszego DNA Biznesu postanowiliśmy zebrać nasze najważniejsze doświadczenia biznesowe, nasze trzy, każdy z nas wybrało trzy najważniejsze rzeczy, które dla niego liczą się w biznesie. Chcemy się z Wami tymi rzeczami dzisiaj podzielić. Mamy nadzieję, że to będzie miało dla Was sens.
Nawet ubrałem niedzielną koszulę na ten odcinek.
Ja się nazywam Ania Urbańska
I Paweł Jarząbek.
i od wielu lat prowadzimy razem biznes, razem funkcjonujemy, razem żyjemy i mam nadzieję, że od tego odcinka uda mi się też częściej Pawła tutaj zapraszać.
Tak, obiecuję, że będę częściej, ale nie tak często jak ty. Natomiast nie powiedziałeś, że się jeszcze razem też czasem kłócimy.
Czasem tak. Okej, Pawle, twoje najważniejsze wnioski z prowadzenia biznesu, co Twoim zdaniem się najbardziej liczy, co jest kluczowe, szczególnie w ostatniej rzeczywistości?
Nie tylko w ostatniej rzeczywistości, bo to wprowadziliśmy już kilka lat wcześniej. I pierwszym takim punktem dla mnie bardzo ważnym, później który daje kolejne kroki, to jest atmosfera w zespole, czyli w pracy. Nie wiem, czy pamiętasz, ale jak można nie pamiętać, głupie pytanie. Mieliśmy taką atmosferę w firmie, że pewnego razu przyjechałem do firmy, zobaczyłem to, co jest, czyli poczułem atmosferę, zabrałem swoje zabawki, czyli komputery, całe biurko przeniosłem do domu i zrobiłem sobie gabinet w domu, bo nie mogłem znieść tej atmosfery, która tam była. Więc jeżeli na szkoleniach prowadzę to i zawsze mówię też o tym, to zawsze mówię, że są dwie najważniejsze rzeczy, ale moje dziewczyny Iza, Weronika i Milena zawsze mnie poprawiają, Paweł 3, 3.
Aga.
Więc pierwsza to jest właśnie ta atmosfera. Bez niej trudno o drugi krok, czyli to, co jest u nas najważniejsze, to jest zaangażowanie. Po prostu bez zaangażowania i dobrej atmosfery nie ma po prostu niczego. I pamiętam też z naszych doświadczeń, może się tutaj trochę obnażymy, ale przeżyliśmy prawie w biznesie wszystko i pamiętam też w poprzednim zespole zatrudniliśmy menadżerkę szkoły językowej, która była po prostu zaangażowana, atmosfera też była ok, bo to są dwa kluczowe punkty w naszym biznesie. I właściwie punkt wyjścia, żeby po prostu być zaangażowanym. Jeżeli nie ma atmosfery, to nie ma zaangażowania, bo gdzieś ta głowa jest gdzie indziej. I dość mocno się starała, a Drugi nasz członek zespołu, osoba, która kiedy nas nie było, bo byliśmy na szkoleniach, wyjeżdżamy często, po prostu pilnowała tego wszystkiego. Mówi, dlaczego ty się tak starasz? Dlaczego jesteś taka zaangażowana? Za tydzień ci przejdzie. I faktycznie przeszło jej. Więc się trzeba było po prostu rozstać. A trzecią taką rzeczą, która jest bardzo ważna, to są koszty. A dziewczyny mówią, Paweł, wydruk faktur. Tak, ja zwracam na to uwagę, na plany i na koszty w firmie, pilnuję dość tego mocno, więc są anegdoty o mnie w firmie. Może ich nie będę mówił, ale jest wesoło. Wesołość też prowadzi do tego, że jest dobra atmosfera, jest zaangażowanie. Jeżeli pilnujemy kosztów, to mamy po prostu mniej kłopotów wtedy, kiedy przychodzi słabszy czas. Na przykład to był dla nas koronawirus, przyszedł, zamknięcie nas w domach. Wszystkie szkolenia, które robiliśmy, robiliśmy zawsze offline. Teraz robimy bardzo dużo online. Dowiedzieliśmy się coś o sobie, że można, że się da, a mówiliśmy, że się nie da. Wychodzą dobrze, więc to są takie dla mnie trzy punkty, które dają wyjście. Oczywiście jest więcej tych punktów, ale one są startem w biznesie, w dobrze prowadzonym biznesie.
Mhm. Tak, rzeczywiście potwierdzam, atmosfera, zaangażowanie, zgadzamy się oboje, dwa kluczowe elementy. Koszty Paweł liczy w tej firmie, mnie tam się musi na koncie zgadzać, <laughs> więc wtedy jest łatwiej. Moje trzy rzeczy, które ja z kolei zebrałam dla Was, to pierwszy taki element związany z pieniędzmi również, ale bardziej w kontekście ceny, ponieważ jest dużo takich powiedzeń, że jeżeli cena będzie niska, to wtedy klient kupi, czyli słynne czy cena czyni cuda. Bardzo dużo różnych doświadczeń w tej materii mamy i śmiem twierdzić, że jest dużo więcej elementów dużo bardziej istotnych niż cena, które wcale nie muszą czynić cudów, raczej są elementem, który bierzemy pod uwagę, ponieważ wyobraźcie sobie sytuację, w której sami, nie wiem, jest środek lata, dostajemy zaproszenie na szybkiego grilla weekendowego i ktoś dzwoni w ostatniej chwili i mówi tylko kupcie kiełbasę, jakieś tam piwko i węgiel drzewny, no to raczej i lód, tak, to raczej nie będziemy biegać po marketach, które są oblężone w tym momencie, tylko wpadamy na stację paliw, na której kupujemy te 3-4 rzeczy i jesteśmy gotowi, dlatego że oszczędzimy czas, będzie sprawniej, szybciej, prościej, bardziej dostępnie, jednak przepłacić za te rzeczy, które możemy gdzieś tam kupić taniej.
I lód.
Więc no, moim zdaniem nie zawsze cena czyni cuda i ja się lubię przyglądać cenie, bo czasem za ceną idzie bardzo mocno jakość i na to zwracałabym uwagę. Zresztą marki, które się cenią, też mają odpowiednie ceny, tak?
Oczywiście to nie znaczy, że nie patrzymy, nie obracamy złotówką dwa razy przed wydaniem.
Chyba ty.
<laughs> No tak, w sklepie obuwniczym to.
W obuwniczym nie. Drugi element, który dla mnie jest taki ważny, to to, żeby zaskakiwać klienta, czyli słynny efekt wow, który gdzieś tam pojawił się Kiedy czytaliśmy książkę Tony'ego Hirscha Dawaj szczęście innym i tam w tej książce właśnie taki wątek efektu wow się pojawił. Efektem wow może być to, jak zapakujesz klientowi paczkę, którą mu wysyłasz. Efektem wow może być niespodzianka dla klienta na jego urodziny, na święta. Efektem wow może być sposób, w jaki go potraktujesz w procesie zakupowym. Efektem wow będzie to, jak go potraktujesz, kiedy jest niezadowolony, czyli wtedy, kiedy jest jego reklamacja i on jakby jest zły. Ja miałam takie doświadczenie ostatnio z klientem, który gdzieś tam w jednym z projektów powiedział, że nie dostał tego, czego oczekiwał i powiedział o tym głośno, na webinarze to napisał. Ja do niego zadzwoniłam jako wiceprezes zarządu tamtej spółki i pan był zszokowany w ogóle propozycją, którą dostał i tym, co się wydarzyło, że chcieliśmy w ogóle o tym rozmawiać, więc to również może być bardzo ważnym efektem wow. No i trzecia rzecz to, że w biznesie warto przestać bać się zmiany, że trzeba być elastycznym, że rzeczywistość jest tak wartka dzisiaj i prawo, i zasady ekonomii, i wszystko to, co dookoła nas zmienia się w tak szybkim tempie, że jeżeli będziemy trzymać się utartych schematów z przeszłości, że jeżeli zamiast szukać nowych rozwiązań ciągle będziemy tkwić w starych schematach i ciągle je powielać, pomimo tego, że nie przynoszą kompletnie rezultatów, no to jesteśmy po prostu naiwni. Tutaj właśnie ciągłe uczenie się, ciągłe szukanie. Czasami, kiedy rozmawiamy czy ze sobą, czy też z członkami naszego zespołu, pojawiają się takie hasła, ale przecież dopiero coś zmieniliśmy. No, zmieniliśmy, ale nie działa. Więc szukamy kolejnej rzeczy, szukamy kolejnego pomysłu, przyglądamy się. Oczywiście to nie są takie rzeczy, że raz sprawdzamy i jak już nie działa, to psujemy, tylko jeżeli po wielu razach, tak, po dwóch, trzech razach okazuje się, że to nie przynosi rezultatów, to przestańmy po prostu bać się tej zmiany, bądźmy elastyczni. A rzeczywistość dzisiaj tak szybko się zmienia, że jeżeli nie będziemy na to zwracać uwagi, no to po prostu, mówiąc kolokwialnie, popłyniemy. Także
Świat się zmienia codziennie i fajne, nie wiem gdzie to w której książce wyczytałem, jak znajdę, to napiszę w komentarzu, ale szukanie małych opcji, czyli takie próbkowanie ciągłe jakichś nowych rzeczy, która po prostu czasem nam się wydaje, że jest kompletnie z czapki, a działa. Na przykład telegazeta. Słuchajcie, ja myślałem, że tego już nie ma, a sprzedajemy <laughs> przez telegazetę i to działa. Nigdy bym tego nie zrobił, gdybym nie wiedział, że trzeba coś takiego próbkować. Czyli spróbujmy na małej skali, żeby ona nie psuła biznesu.
ta telegazeta to jest takie coś, gdzie ukazuje się program planszowy w telewizji osiedlowej.
No byłem zszokowany, że to jeszcze istnieje, ale że to działa, to już w ogóle.
A to w ostatnich miesiącach przynosi nam największą sprzedaż, co jest niezwykle ciekawe. Także szukajcie swoich rozwiązań i jeżeli macie jakieś swoje sposoby na to, jak dzisiaj prowadzicie biznes, co Wam dzisiaj się sprawdza, jakie Wy macie swoje przekonania główne, takie zasady, takie elementy, które są dla Was szczególnie istotne, to dawajcie znać. My podzieliliśmy się z Wami 6. Paweł powiedział, że atmosfera jest ważna i liczenie kasy,
Zaangażowanie, tak, faktury.
faktury. Ja wspomniałam o tym, że cena nie zawsze czyni cuda, że warto się być osobą, która jest elastyczna, nie boi się zmiany i warto się rozwijać. No i że efekt wow ma duże, duże znaczenie.
No tak, coś mam jeszcze powiedzieć? I tak już dużo powiedziałem.
Mądrego <laughs> chyba niewiele.
Mądrego trudno. John Maxwell powiedział, że napisze pierwszą swoją książkę po 60, bo wtedy jest dopiero dojrzałość i wiedza. Więc zrobiliśmy to 10 lat wcześniej.
No, także może Paweł kolejną napisze. Słuchajcie, dziękujemy Wam, że jesteście z nami. To już 100 odcinków i dla nas to też mnóstwo doświadczeń, szczególnie w ciągu ostatnich kilku miesięcy. Trzymamy za Was kciuki bardzo mocno. Dziękujemy, że jesteście tutaj z nami i jeżeli ten materiał ma dla Was sens, podzielcie się nim proszę w sieci z innymi, dajcie łapkę w górę. Nie wiem, czemu ludzie dają łapki w dół, a nie umiem tego nigdy zrozumieć.
No, mają prawo, tak?
No mają prawo, tak, mają prawo, okej.
Przecież świat jest różnorodny.
No świat jest różnorodny. To dajcie łapki w górę.
Do zobaczenia.
W materiale 101.